A teraz rozwiążemy sobie zadanie pierwsze ze strony dwudziestej siódmej. Zadanie związane z polem trójkąta tym razem, więc od razu przypomnijmy sobie wzór na pole trójkąta, który nam się tutaj przyda w naszym zadaniu, bo mamy zmierzyć zaznaczone boki, dorysować odpowiednie wysokości i obliczyć pola trójkątów. Wzór na pole trójkąta jest następujący. P równa się A razy H przez dwa, gdzie P to pole trójkąta, A podstawa trójkąta, H to jest wysokość opuszczona na tą podstawę. Więc potrzebne nam długości podstawy, to jest nasza podstawa, odcinki zaznaczone na zielono będą naszymi podstawami. Wysokości musimy sobie dorysować. Więc najpierw zaczniemy od podpunktu A, od rysunku pierwszego. To jest nasza podstawa, zmierzę długość naszej podstawy. Długość podstawy wynosi dwa centymetry, czyli od razu zapiszę, że A równa się dwa centymetry. Ile wynosi wysokość? Żeby zaznaczyć czy narysować wysokość związaną z podstawą właśnie tą, to wysokość będzie związana z kolei z wierzchołkiem, który leży naprzeciwko naszej podstawy. Wysokość z podstawą tworzy kąt prosty, więc w przypadku trójkąta prostokątnego i wysokością związaną z podstawą, która jest jedną z przyprostokątnych, no to wysokość będzie tym odcinkiem. Wysokość będzie wynosiła jeden centymetr. Obliczam sobie pola naszego trójkąta, czyli dwa jednostki mam ujednolicone, więc sobie od razu podstawiam dwa razy jeden przez dwa. Po drodze skracam co się da, dwa na dwa jeden, dwa na dwa jeden, więc pole wynosi jeden centymetr kwadratowy. Tutaj już dbam o jednostki. Przechodzę do drugiego trójkąta. Ile wynosi jego podstawa? Podstawą jest odcinek zielony. Podstawa, czyli A, wynosi cztery centymetry. Wysokość jest związana z wierzchołkiem, który leży naprzeciwko mojej podstawy i wysokość z podstawą tworzy kąt prosty, więc ja muszę sobie narysować najpierw tą wysokość, który, która z podstawą tworzy kąt prosty. Wzdłuż jednego z krótszych boków ekierki, jeden z krótszych boków ekierki przykładam do mojej podstawy. Wzdłuż drugiego krótszego boku ekierki, przyłożonego w ten sposób, żeby wierzchołek tutaj zawrzeć, rysuję sobie wysokość. To jest moja wysokość. Wysokość jeszcze raz z podstawą tworzy kąt prosty. Mierzę naszą wysokość. Wysokość wynosi jeden i pół centymetra, czyli H równa się jeden i pół centymetra.
Podstawiam do wzoru. P równa się A razy H przez dwa, czyli cztery razy jeden i pół przez dwa. Skracam co się da, żeby się nie naliczyć. Dwójka z czwórką mi się ładnie poskraca. dwa na dwa jeden, cztery na dwa to dwa, dwa razy jeden i pół to jest trzy centymetry kwadratowe. Tu mam znowu trójkąt prostokątny. To jest moja podstawa. Zmierzę ją. Pamiętajcie, że w trójkącie każdy bok może być podstawą. Tutaj podstawa wynosi trzy i pół centymetra, tak? Czyli A równa się trzy i pół centymetra. Naprzeciwko mojej podstawy jest wierzchołek, od którego puszczona jest wysokość, a ponieważ wysokość z podstawą tworzy kąt prosty, więc to będzie nasza wysokość, nie musimy jej dorysowywać, zmierzymy ją tylko i ta wysokość wynosi dwa centymetry. H równa się dwa centymetry. Podstawiam do wzoru. P równa się trzy i pół razy wysokość dwa przez dwa. Dwójki nam się ładnie poskracają. dwa na dwa jeden, dwa na dwa jeden, czyli nasze pole wynosi trzy i pół centymetra kwadratowego.